Niestety mi się nie nagrało, jak przeżyłem dwadzieścia pięć dni w endzie. Ym, to są moje itemy. I byłem na chwilę w Overworldzie, żeby załapać tyle dokładnie złota i go zaczarowane złote jabłka. Dwa staki, więc chyba jestem gotowy. Cyk! Żeby być w netherze parę dni. Minecraftowych oczywiście. Jeden dzień Minecraftowy liczę jako pięć minut. Bo dokładnie nie wiem, jak to tam robił Nieśmieszek. E, Ciulowy respawn.
Świetna jest ta kurwa grafika, jest taka dobra. To jest tak kurwa dobre.
Kurde. Oczywiście wszystko będzie na survivalu.
Jakaś mała dziewczynka krzyczała na swoją mamę, że jej nienawidzi, bo nie chciała kupić paletki Verso. Jebać jej matkę. Kurwa. Takie to jest.
Dobra. Zaczarowane złote jabłko. Już jestem gotowy na walkę z Magma Cube'em. Magma Cube, pokaż się.
Jebać ciebie, Yoshi.
Jestem bardziej magmowy.
Yoshi jest największym... Chciałem go obrazić na wiele sposobów, ale jakkolwiek go obrażę, to jest słowo, które jest kontrowersyjne. Zatem nazwę go kurwą.
Cyk. Oj, uj, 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 uj.
I już mówię dlaczego, widzowie.
Cyk, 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 cyk.
Przegięła. Już wam pokazuję, widzowie. Bo to, co on zrobił, przechodzi największe podejście. Zatem Yoshi se odstawia hulajnóżkę, co nie, bo nie miała zasięgu akurat, a ja mu śmieszny dowcip powiedziałem. A ta największa szmata sobie ukradła. Zajebał mi żart. Kurwa. Jak on śmie.
Dobra, dobra. Um, <clears throat> więc no. Przerąbane, bo teren Magma Cube'ów.
Zdarza śmieszny żart ośmieszyć, a mi zajebał.
Co robi mag Magma Cube tutaj? Cyk! Dobra. Żyję, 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 żyję. Efekty są, są. Dobra. Kolejny. Another one. Another one. Dobra, do lawy. Do lawy. Dobra. Mam coś do podbudowania? No coś tam to jest. O!
Co jest? Dlaczego mi się pokazało? Ups, to było bliskie strasznie. Teraz mogę się normalnie budować. Jakichś gastów tu nie ma. Ogólnie teraz mi nikt nie przeszkodzi. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Czy ja? Fiu. Oj, lekcja to. Jak teraz takie odbiegam od tematu, ale słuchajcie. Znacie taki serial? siedem lat temu został wyemitowany pierwszy raz serial Leniuchowo. Wiecie, jaki to był kiedyś zarąbisty serial? Do historii przejdzie lekcja to... Obejrzyjcie sobie. Obejrzyjcie. Nie, to nie sponsor. Przecież ża- żaden typ z dwudziestoma czterema subami by nie chciał. Ale dobra. Dobra, cyk, lecimy. Lecimy. Klątwa zanikania. Na czym polega klątwa zanikania? Dobra, idę na następną wyspę, bo szukam piglinów. Dobra, lecimy dalej. Lecimy do góry. P, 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 P. Dobra, lecimy.
Dobra, mam coś jeszcze do podsadzenia. Jak ja tu zauważę biom endermanowy, to chyba was zabiję. O, złoto. Więcej dla piglinów. Dobra. Tylko co by tutaj wywalić z ekwipunku, co mi... Pip. Dobra. Tutaj mi już nikt nie przeszkodzi. Tutaj pyk, pyk, pyk. Proszę bardzo. Ognisko mogę sobie tutaj. Ty, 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 ty. Dobra. Dosyć gadania zbędnego. Lecimy tutaj. Mamy. E, gówno. E, e, dlaczego tam, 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 tam te deski się nie palą? X D, czemu to się nie pali? Dobra, to skoczyłem. Lecę teraz. O, jedwabny dotyk, jedwabny dotyk, jedwabny dotyk. Niezniszczalność trzy, a tutaj niezniszczalność trzy i wydajność trzy. Gdzieś miałem fortunę, pamiętam chyba. Dobra, mam flinta. I gdzie jakiś pingwin? Mam szybkość dusz. Dobra, jestem ciekaw, jak będzie wyglądał ten mój skok. Super wysoki skok, super wysoki skok. Kok. Dobra, cyk. Dziu. Uuu. Ps. Znowu magma cube. No nic, wykorzystam moją szybkość dusz. Uciekam od ciebie, magma cube.
Może jesteś magmą chodzącą, ale lawy się chyba trochę boisz. Ja nie. Ups, ups. Chyba mi się jakiś efekt kończy. Dobra. Nieważne. Trochę będę musiał pokopać tych dusz. To jest dusza? To jest dusza. Dobra, to jest... Cyk. Gleba dusz, fajnie. Dobra. O, magma cube. Ha, boisz się, co? Oj! Chyba jednak nie. Ty magma cube chce mnie zarąbać. O, wy... Dobra, mam elytrę na szczęście. Dobra. Spadaj! Wal się. Miecz zagłady. Ups, ups. Jak te walone pierdy mnie jeszcze uwalą? O. Dobra, nieważne. Dobra. Skok w dal. To jest dzień drugi, a ja mam przetrwać ich ile? Pięć. To będzie pięć odcinków i... Będzie pięć odcinków i pięć dni każdego tego. Dobra. Dobra, lecimy. Michałek, ratuj. Michałku. Według was też powinni być jakieś moby w Netherze, które nie atakują więcej niż Michałek i w Endzie powinien być jakiś mob, który nie atakuje, jest przyjazny?
Trochę w lawie sobie ponurkuję, ale... Flint, fajnie. Dobra. Dobra, cyk, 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 cyk. Ups. Ups, chyba efekt mi się kończy serduszków. Dobra.
Była taka ciemnoczerwona, co nie? Ciemnoczerwona?
Dobra, teraz... Dobra. Michałek tam jest. Michałku, Michałku, ratuj. Dobra. Jasnogłaz... Dlaczego tak głupio mi się pływa w tej lawie? Michałku, Michałku, dajesz. Ja lecę do Michałka. Nie, Michałku, Michałku. Proszę z... Błagam, dajesz, dajesz. Muszę, muszę, muszę być na Michałku, to wtedy będę się poruszać. Michałek. Dobra.
Dobra. Wiem, że to jest bardzo nudne, ale... Sorry, ale... To jest ciężkie, żeby robić coś innego w Netherze, żeby nikt ci nie zabił. Sorry, ale jestem beznadziejny w tym... W Minecrafcie. Dobra, trochę tego sobie pokopię. Dobra, teraz sobie trochę pozbieram. Super. I am doktor Nefer is Trupi. Teraz mam miejsce na zrobienie patyków. Patyki, patyki. Dobra, trochę tych patyków zrobimy. I teraz mogłem zrobić zwyczajnie tak. Dobra. Ogólnie moją misją jest przetrwać. Ale fajnie by było, gdybym zrobił coś jeszcze na przykład netherite, coś. Tylko jest pewien problem. Nie pamiętam jak, jak wyglądał netherite. Ale coś tam wiem. Rzucić to. Dobra, tutaj sobie jeszcze trochę pokopię.
Ogólnie to wiecie, dlaczego nie żebram do osoby? Wiem, co to za ból. Wiem, co to za ból, jeśli... Wiecie, naprawdę nie lubię... Wiem, co to jest za ból, jeśli jakiś youtuber tak... Wiecie, wiem, że ja naprawdę nie lubię o tym wam wspominać, no ale jesteście... Ale jesteście... Ale tak bardzo na tym cierpię, że uho, ho, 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 że ogólnie, no, zostawcie suba. Nie znoszę, jak ktoś tak mówi. Ja walę. Dobra. Yy... Więc no. I wracam do kopania, a przynajmniej możecie mi dawać jakieś porady. Naprawdę bardzo by mi miło, gdybyście zostawiali komentarze. Nie, nie dlatego, żeby wybić zasięgi. Chodzi mi zwyczajnie o to, że mi się nudzi, jak spoglądam na moją kanapkę. O. Niby fajnie, ale przydałoby się, się coś. Przydałoby się z kimś pogadać. Ostatnio bardzo lipnie z tym. Więc proszę. Jeśli nie chcesz i chcesz tylko oglądać moje odcinki, no to rozumiem, tak. O nie, Igor, stajesz się korporacyjnym śmieciem. Wspomniałeś, żeby coś tam robili. Ja wolę, ale jestem głupi. Wiedziałem, że kiedyś to do mnie dotrze. To najgorsze uczucie świata. Że żebrasz. Ogólnie moje filmy nie są już montowane. Bo ja w ogóle nigdy z telefonu nie wiem, jak to robić. Ani mi się... Oj, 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 piglinki. Yy, złotko, złoto, złoto, złoto. Trzymajcie. Złoto, magma cube. Nie, wal się, wal się magma, magma, magma. Nie. Nie, pła, yy. Pigliny, ja mam złoto. Ups. Chyba ja muszę się ratować. Dobra. Michałek! Jest. Michałku, Michałku. Hałku, Michałku. Ja muszę na tobie tak jakby być.
Michałku. Uff, dobra, niech będzie. Jaki Magma Cube to zrobi? Gdzie taki pierd ma mi coś zrobić? Dobra, teraz się wbijam na chatę jakiemuś piglinowi. Yy. Trzymaj, ja chcę się powymieniać tylko. Yy. Dobra. Jezu Chryste, nerwusy. Michałek. Jeszcze nie wiem, jak na nim siadać. Czy trzeba siodło chyba. No, szkoda. Teraz mi już nic nie zrobię. Ale dlaczego nie reagowali na złoto? Może bo ich wcześniej zaatakowałem? W każdym razie zdechnęli. Także chyba happy end. W sensie, nie dla nich, ale... Czy to ważne? Więc no. Teraz planuję zrobić sobie jakiś domek. Kurde, zostały mi dwie minuty odcinka. A miałem to podzielić na pięć. pięć po dwadzieścia pięć na pięć minut. pięć na pięć na pięć. Pamiętam, ale ogólnie ten odcinek ma morał. Niektórzy stwierdzą, że morały są głupie, ale morał tego odcinka jest taki. Pamiętaj, nie dziel, pamiętaj cholero, nie dziel przez zero. To jest morał. Proszę bardzo. Teraz chyba muszę komuś sklepać tyłek. Pyk, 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 pyk. Łatwo. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Bardzo mi przykro. I najprawdopodobniej po nagraniu tego, bo mi się ten odcinek spodobał, nagram kolejny. Ale jestem trochę przeziębiony, także sorry za głos.
Mm. I tak mam enchant szybkość dusz. Jak te pigliny tutaj będą, to się wkurzę. Chociaż nie, nie powinny to już być, przecież powinny zdechnąć. Dobra. To już koniec odcinka, także pa widzowie.